Alicja Trojan ALEATORA, Satoru Gojo. Regresuje mnie ta muzyka, Pouya, regresuje mnie ta muzyka w czasie, słońce. Z nikim tego czasu do podziału, Satoru Gojo, technika nieskończoności, Achilles i żółw, potrafiłeś to słońce, ty miałeś takie skille, że w tej jednej chwili teraz rozszerzyłeś do nieskończoności sekundę. Mitologizuję tę naszą relację, czy prawda obiektywna byłaby korzystna dla mnie? Mam przywiązanie do percepcji ciebie z wtedy. Narzuciłeś próg kosmiczny, narzuciłeś efekt Pigmaliona, żem inteligentna jak Wittgenstein. Moje drzewo potencjalności to ontologia traktatu. Dociekania za drogie, ale jak chcesz mi zrobić prezent, to weź od razu dwie sztuki. Drugą dam susk w odpowiednim momencie. Jestem w błędzie. Permanentnie jestem w błędzie. Wszędzie widzę bariery, tytanowy bunkier, nie watka. Wytnę tam dziurę, zamontuję hartowaną szybę, wstawię diament. Patrzcie na tę inteligencję, potencjał, albo chuj, nieważne. Pozamiata mnie podczas montażu, odsłonięcie niebezpieczne. Co z tym zrobić, słońce?